Kartoniada Widzewa związana z bieganiem po dachu. Motorowcy z oprawą w Kielcach. Kolejorz z Arką odpala na Lechii. Puszcza dziękuję Cracovii. Rozwiązanie konkursu. Zapraszamy na raport ze stadionów.
Polish Fans TV.
Sponsorem kanału jest piroshop.pl, sklep z najlepszą pirotechniką. Z kodem FANS otrzymacie 7% rabatu. Za nami 20. kolejka Ekstraklasy, więc czas na raport podsumowujący niedzielne i poniedziałkowe spotkania. Kto jeszcze nie widział, to zapraszamy oczywiście do nadrabiania zaległości i obejrzenia poprzedniego raportu, w którym opisujemy piątkowe i sobotnie mecze. W ciągu pierwszych kilku godzin od publikacji materiał zaliczył kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń, za co dziękujemy. Nie przedłużając, zaczynamy! Ekstraklasową niedzielę rozpoczęliśmy o godzinie 12:15 meczem Korona Kielce Motor Lublin. Z trybun to spotkanie obejrzało 9544 kibiców, w tym jak czytamy na profilu motorlublin.com, na wyjeździe do Kielc pojawiliśmy się w komplecie 766 osób. Razem z nami 5 braci ze Śląska Wrocław. Dzięki! Motorowcy, wyjazdowcy, Motor on Tour. Elementy ultra z tego dnia mogliśmy podziwiać w sektorze gości. Motorowcy na wyjście piłkarzy prezentują transparent o treści, motorowcy wyjazdowcy do tego machają flagami w barwach klubu i palą piro w postaci rac. Zobaczcie, jak to wyglądało.
Mecz kończy się zwycięstwem Korony 1-0. Drugim niedzielnym spotkaniem był mecz Widzewa Łódź z Cracovią, na którym pojawiło się 17 337 kibiców. Niestety mecz bez udziału przyjezdnych. To efekt kary, jaka została nałożona na oba kluby i dotyczy zakazu wyjazdowego na mecze pomiędzy tymi drużynami. Wszystko to za słynne bieganie po dachu stadionu Cracovii w ubiegłym roku. I właśnie do tego zdarzenia nawiązywała kartoniada, która została zaprezentowana na trybunie prostej. Widzew Pany na białym tle odnosi się oczywiście do transparentu, jaki podczas słynnej akcji wywiesili fani z czerwonej części Łodzi na dachu stadionu Cracovii, zakrywając napis Cracovia. Warto dodać, że kilkadziesiąt sekund później płótno zostaje zabrane przez fanów Cracovii, którzy na dachu nad młynem Cracovii prezentują je do góry nogami. Akcja na plus dla jednych i drugich bez dwóch zdań. Podczas spotkania fani Widzewa głośno apelowali w stronę zarządu, jak i samego trenera. Przekaz do trenera został nadinterpretowany, w związku z czym fani RTS-u na profilu Ultras Widzew zamieścili taki oto wpis. Trener, widzewskie media, media wszelakie, chyba trochę mijają się z oceną wczorajszych okrzyków zegara. Głównie jeśli chodzi o okrzyk skierowany w stronę trenera Myśliwca. Frustruje nas postawa zarówno zarządu, jak i trenera Widzewa w sprawie przedłużenia kontraktu, tego drugiego. Nie dajemy nikomu żadnego wotum zaufania. Jesteśmy wkurwieni, że zarząd nie umie sobie z tym poradzić, a trener gra sobie z klubem i z nami w kotka i myszkę. Tyle w temacie. Jeśli sytuacja się nie zmieni, forma naszych działań ulegnie zmianie. Kibicujemy Widzewowi, nikomu innemu. Mecz kończy się remisem 1-1. Zanim przejdziemy do opisu najciekawszego sobotniego spotkania pod względem kibicowskim, to tradycyjnie poprosimy Was o zostawienie teraz łapki w górę pod filmem. Wiecie dlaczego. Także z góry dziękujemy i lecimy dalej z materiałem. Zdecydowanie najciekawiej w sobotę było w Gdańsku, gdzie o godzinie 17:30 Lechia podejmowała drużynę Lecha Poznań. Na trybunach pojawiło się 13 869 kibiców, w tym 1817 fanatyków Lecha z solidnym wsparciem Arki na sektorze gości.
Mecz poprzedziła minuta ciszy, m.in. dla ojca dwójki dzieciaków, którzy zginęli w straszliwym karambolu w październiku ubiegłego roku.
Niestety dołączył do niego również kibic biało-zielonych Kamil Rupiński, ojciec dwójki dzieci, które zginęły w październikowym karambolu. Dziś już razem oglądają mecze Lechii. Szanowni Państwo, proszę o minutę ciszy.
Jeśli chodzi o aspekty ultras, to na sektorze gości kolejorz rozciąga sektorówkę, na której widzimy dwie przestraszone twarze. To motyw komiksów i plakatów z połowy XX wieku. Do tego napis Lech Poznań przyjeżdża. Hasło wydobywa się ze starego radioodbiornika. Po opuszczeniu sektorówki na całym sektorze odpalone zostają race.
Apeluję o nierzucanie żadnych środków pirotechnicznych na płytę boiska. Apeluję o nierzucanie żadnych środków pirotechnicznych na płytę boiska. Apeluję o nierzucanie żadnych...
Niemalże w tym samym momencie na długość płotu piro płonie również po stronie Lechii Gdańsk.
Niezmiennie apeluję o nierzucanie żadnych środków pirotechnicznych na płytę boiska.
Mecz kończy się sensacyjnym zwycięstwem Lechii 1-0. Sensacyjnym patrząc oczywiście w tabelę. Jeśli już przy tym meczu jesteśmy, to chcieliśmy pogratulować zwycięzcy naszego konkursu. Konkretny plecak marki Octagon o wartości 279 zł poleci do Oliwiera, który spełnił wszystkie warunki i był najbliżej właściwej odpowiedzi. Jednym z tych warunków było dołączenie do grona wspierających kanał. Miesięczny koszt takiego wsparcia to jedyne 4,99, więc zachęcamy do dołączania do tego grona. Kolejne konkursy przed nami, więc warto, co potwierdzi sam Oliwier, kiedy otrzyma już od nas nagrodę. Ostatni mecz 20. kolejki został rozegrany w poniedziałek o godzinie 19 w Krakowie, gdzie Puszcza Niepołomice podejmowała Lubińskie Zagłębie w obecności 1395 kibiców. W tym, jak czytamy na profilu Orange City Boys, w poniedziałkowy wieczór wypadł nam wyjazd do Krakowa na mecz z Puszczą Niepołomice, na który udajemy się w 74 osoby, w tej liczbie 5 braci z Bytomia. Dziękujemy za wsparcie. Teraz nadszedł czas na pierwsze domowe spotkanie w nowym roku i już teraz wszystkich zapraszamy na poniedziałkowy mecz z Lechią. Jeśli chodzi o fanów Puszczy, to był to ich ostatni mecz domowy na stadionie przy Kałuży. Kolejny odbędzie się już na obiekcie w Niepołomicach. Puszcza jako klub podziękowała Cracovii, wręczając m.in. statuetkę, na której czytamy: w imieniu całej społeczności Puszczy Niepołomice dziękujemy KS Cracovia S.A. za gościnność i pomoc w organizacji meczów PKO BP Ekstraklasy w sezonach 2023-2024 oraz 2024-2025. Podpisano zarząd, drużyna, pracownicy i kibice Puszczy Niepołomice. To tyle, co dla Was przygotowaliśmy w tym materiale. Przyszły weekend do rozgrywek dołącza pierwsza liga, ale o tym więcej opowiemy w kibicowskiej zapowiedzi, którą już teraz dla Was przygotowujemy. Jeśli dotrwaliście do końca, to zostawcie po sobie komentarz o treści pany z dopiskiem nazwy klubu, któremu kibicujecie. No i koniecznie subskrybujcie z dzwoneczkiem największy kanał kibicowski w Polsce. W momencie publikacji tego filmu subskrybujących Polish Fans TV jest już blisko 224 tysiące osób. Dziękujemy, nie zatrzymujemy się i lecimy dalej. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających.